Zadanie trzecie. Przejdziemy sobie do zadań, w których wystąpiły przyspieszenie Coriolisa. Bardzo ważne. Mówiliśmy sobie o nim, jak je liczyć, jak wektor wstawiać, natomiast sobie tutaj prześledzimy na takim prostym przykładzie. No i mamy samochód Dacia Logan, zaraz powiem dlaczego. I mamy wyznaczyć przyspieszenie Coriolisa jako procent standardowego przyspieszenia ziemskiego, a przypominam, standardowe przyspieszenie ziemskie to 9,81, działające na tą naszą Dacię Logan, na nasz samochód, jadący wzdłuż równoleżnika z zachodu na wschód, tak jak tu widzimy tą linią przerywaną, widzimy półkulę ziemską, tylko pół tej kuli i jedzie sobie samochód po tej osi przerywanej tego równoleżnika z zachodu na wschód, czyli z lewa do prawa, z prędkością względną VW. Od razu powiem, dlaczego taki samochód sobie tutaj wybrałem. Ja, taka ciekawostka, podróżuję troszeczkę samochodami, podróżuję trochę naszą Dacią Logan i razem we dwójkę z żoną jeździmy sobie po całej Europie na razie, mamy w planach też Afrykę i inne kraje i wyobraziłem sobie, że podróżujemy gdzieś w Skandynawii, po prostu z zachodu na wschód, gdzieś na tej półkuli północnej się znajdujemy i możemy zastanowić się, jakie to przyspieszenie Coriolisa na nas działa, bo przecież jest to coś dodatkowego, nie tylko przyspieszenie ziemskie, ale też dodatkowo przyspieszenie Coriolisa działa. Jeśli chcesz znaleźć coś więcej o moich podróżach, to polecam wpisać sobie Dacia Logan 1.2 LPG MCV, bo jestem, jak to Wielkopolanin, fanem LPG, także polecam. I na stronie francuskie.pl jest taki artykuł, który też miałem okazję redagować. I na dole znajduje się też moje nazwisko, Adam Kasprzak. Jest tam troszeczkę więcej o podróżach, także jakbyś chciał spać w samochodzie zamiast w kamperze, czyli tanio, czyli przyjemnie, z lodówką zimnego piwa w środku, to naprawdę polecam. Ochrona przed deszczem jest, można podróżować, jak jest LPG, to można podróżować jeszcze bardzo tanio, także polecam podróże. Zwiedziliśmy trochę, zwiedziliśmy Skandynawię wielokrotnie, zwiedziliśmy Niemcy, Polskę wielokrotnie, zwiedziliśmy Rumunię, Grecję, Włochy i tak dalej, także jest o tym sporo opowiedziane, jakie plany też mamy w przyszłości też tam jest i będzie też trochę aktualizacji tego artykułu, także zachęcam. I możesz sobie wyobrazić, że właśnie ktoś jedzie sobie taką Dacią Logan z zachodu na wschód i jakaś siła Coriolisa na niego działa. Dlaczego działa? Ponieważ jak widzisz, tą strzałką tutaj zakrzywioną występuje ruch obrotowy naszego układu, naszej Ziemi względem jakby przestrzeni, względem kosmosu całego, nie? I występuje nasza prędkość unoszenia obrotowa. I tylko bardzo ważne jest to, że my zwykle zapisujemy jako taki wektor skrzywiony, taką część koła, wycinek koła po prostu. Ale bardzo ważne jest zgodnie z zasadą prawej ręki, jeśli palce 4 wskazują dookoła tą prędkość obrotową, to tak naprawdę wektor powinniśmy narysować zgodnie z tym, co jest tutaj na górze, czyli skierowany zgodnie z kciukiem w górę. To jest nasz wektor, ten taki właściwy prędkości obrotowej. Wektor skierowany w górę mówi, że poruszamy się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Gdyby zgodnie z zasadą prawej ręki, jak sobie obrócisz rękę teraz z tym kciukiem, To jeśli kciuk wskazuje w dół, to nasze palce idą zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Tak? A tutaj mamy przypadek odwrotny, no bo tak po prostu Ziemia się obraca. Tak? No nic z tym akurat tutaj nie zrobimy. No i musimy obliczyć to przyspieszenie Coriolisa i zobaczyć, jak duże ono jest. Dlatego zasugerowałem, żeby obliczyć, jakie ono jest jako procent tego standardowego przyspieszenia. Może jest istotne, może nie, może się już domyślasz, czy to jest duża wartość, ale sobie sprawdzimy, tak właściwie sobie policzymy po prostu. No i prędkość względną mam tutaj wprost daną, ona wynosi około 45 metrów na sekundę. Tą prędkość wybrałem nie bez powodu, jest to praktycznie prędkość maksymalna około 160 km na godzinę naszej Dacii. Także no, musimy sobie wyobrazić, że naprawdę się rozpędziliśmy, co oczywiście jest nielegalne akurat w Skandynawii. No, powiedzmy, że jesteśmy w Niemczech na autobanie, tam możemy sobie pofolgować. No i mamy nasze przyspieszenie Coriolisa, czyli dwa razy prędkość obrotowa unoszenia, naszej prędkości, z jaką Ziemia się obraca, i razy prędkość liniowa względna i sinus kąta między nimi. No i musimy obliczyć sobie oczywiście naszą prędkość unoszenia obrotową, no bo mamy podaną co? Tylko wzór, który jest w kartach, ale też jest podany był na fizyce w liceum i na maturze, że nasza prędkość obrotowa to jest 2pi przez t. T to jest okres obrotu całej Ziemi. A my wiemy przecież, ile on wynosi, tak? To jest taka wiedza, którą powinniśmy gdzieś wynieść, no, ze szkoły podstawowej, że nasz obrót to jeden dzień po prostu. I mamy 2pi dzielone przez jeden dzień. Co ważne, jednostki się nie zgadzają, no bo wiemy, że jednostką powinniśmy dzielić przez sekundy, a nie przez dni, więc musimy to rozpisywać. O krok dalej, jeden dzień zapiszemy jako 24 godziny. Ale każdą godzinę możemy zapisać jako 60 minut, a każdą minutę jako 60 sekund. I musimy teraz to po prostu ze sobą pomnożyć. I wychodzi, że jest to około 7,3 razy 10 do minus piątej. Znowu, zgodnie z zasadą Coriolisa musimy podstawić nasze wartości. Oczywiście za prędkość obrotową unoszenia podstawiamy to 7,3 razy 10 do minus piątej. Za prędkość względną 45 i teraz sinus 90 stopni. Dlaczego 90 stopni? Bo jak zauważysz, weź sobie śmiało też, możesz to sobie narysować na kartce. Wektor prędkości unoszenia jest skierowany w górę, a wektor prędkości względnej liniowej skierowany jest w bok, można powiedzieć trochę do nas. Między nimi jest kąt 90 stopni, ponieważ możemy sobie wyobrazić, możemy sobie sztucznie przenieść jeden z tych wektorów do drugiego wektora i żeby zaczynały się w tym samym miejscu. Na przykład ten wektor prędkości unoszenia możemy sztucznie przenieść sobie do tej niebieskiej kropki naszej Daci Logan i on będzie skierowany w górę. I między nimi jest 90 stopni. I zgodnie z zasadą prawej ręki, tutaj przypominam Tobie rysunek, jak weźmiemy sobie dokładnie te nasze prędkości unoszenia i względną i weźmiemy sobie najpierw, przejdziemy sobie palcami przez skierowaną w górę prędkość unoszenia, a potem skierowaną w prawo i do nas prędkość względną, to wyjdzie nam, że nasze przyspieszenie Coriolisa, śmiało sprawdź sobie to prawą ręką, jest skierowane dokładnie do osi Ziemi. Tak? Można powiedzieć, że tak poziomo do osi Ziemi.
No i ile wynosi? No musimy sobie przemnożyć te wszystkie wartości. Oczywiście notacja wykładnicza zmusza nas do tego, żeby przenieść sobie tutaj przecinek. Jest to około 6,57 razy 10 do minus trzeciej. No a jaka to jest to dokładnie 0,00657 metra na sekundę kwadrat. No liczba stosunkowo mała, no ale sprawdźmy, jaki to jest procent standardowego przyspieszenia ziemskiego. Musimy sobie podzielić nasze przyspieszenie Coriolisa przez nasze G, czyli 9,81. Jak sobie podstawimy te wartości i podzielimy, to wychodzi, że jest to 6,7 razy 10 do minus czwartej, ale chcemy w procentach, więc musimy pomnożyć razy 100% i wychodzi, że jest to 0,67%. I to jest nasz wynik dużo poniżej 1%, czyli bardzo mało, ale jednak jakbyśmy robili jakieś dokładne obliczenia, czasami nawet w telefonach można sprawdzić, jakie jest przyspieszenie, są akcelerometry w telefonie, takie aplikacje, to ten wynik jednak by nam zaburzał troszeczkę wynik. Czyli jechalibyśmy ze stałą prędkością te 160 km na godzinę i nasze przyspieszenie Coriolisa jednak miałoby jakiś wpływ na nasz wynik. I tutaj zwracam Tobie uwagę, żeby przećwiczyć, jeśli to jest niejasne tutaj albo nie czujesz się pewnie z tym, żeby przećwiczyć jeszcze raz, jak zastosujemy tą zasadę prawej ręki, czyli wyobrażamy sobie, że wszystkie wektory wychodzą z jednego punktu, z tej kropki niebieskiej, czyli przesuwamy sobie sztucznie ten nasz wektor prędkości unoszenia obrotowy do tej niebieskiej kropki, dokładnie w to miejsce, tutaj skierowany w górę, i idziemy palcami, przechodzimy tymi czterema palcami od prędkości unoszenia obrotowej aż do prędkości względnej i wtedy kciuk idzie w prawo, tak, w prawo i do tyłu, idzie wprost w oś Ziemi.